Spójrzmy na mapę. Jesteśmy tutaj. Mamy do przejścia całą tutaj tą okolicę piękną, murkowską. Na pewno udamy się w kierunku drogi P460 lub P420. Piotrze, którą wybieramy trasę?
Na razie zmierzamy do punktu A.
Aha, dobra, to lecimy w chuj, nie?
Murkowski Jar.
Murkowski Jar. Może, Filipie, może piwko?
A jak? Dziękuję.
Proszę Państwa, mamy tutaj rzadki okaz papuwiny pospolitej porastającej wszystkie daszki śmietników, a tutaj w tym rzadkim środowisku żyje żubr śmietnikowy oraz lech, kurwa, też śmietnikowy. A więc tak, dochodzimy właśnie do Murkowskiego Morskiego Oka. Przetransportowało się ono z Zakopanego. Jest zakaz kąpieli, ponieważ jest zimna woda. Nie mam nic więcej do dodania. Jesteśmy, proszę Państwa, przy zaporze Hoovera. Została ona zbudowana w 1958 roku. Proszę Państwa, przy budowie tej zapory wodnej, elektrowni zarazem, zginęło 1685 pracowników. Proszę Państwa, oni wszyscy są pochowani tutaj właśnie w fundamentach, gdzie zostali zabetonowani podczas robót budowlanych. Proszę Państwa, jest zakaz wchodzenia na tamę, który jest spowodowany tym, że ona jest bardzo stara i może nie wytrzymać takiego naporu. O tam w okoliczności tej pięknej przyrody sponsorem dzisiejszego odcinka jest Perła Export. Może niektórzy by się bali, ale mi nie jest straszne, ponieważ mam zajebiście dobre podeszwy Michelin, które zapewniają przyczepność w każdych warunkach. Idzie nasz wideoreporter. Nakręć go. Pozdrowienia dla Piotrasa, on to wszystko kameruje.
Pozdrawiamy.
To się zdjęcia robi. Plateau szczytowe. Chodźmy na szczyt, panowie, chodźmy. Wejdzie. Buty za 800, kurwa, badaj to, badaj to. Jebany. Ma balans, kurwa.
Odnajduję balans. Oj.
<laughs> Teraz ja.
Kurwa! Widzicie Państwo majestatyczny pomnik przyrody pod tytułem Walka drzew. Z jednej strony mamy sosnę, chyba to jest sosna albo jodła, która walczy z tą brzozą. Jak widzicie, sosna już jest prawie na przegranej pozycji, ale ona ciągle walczy. Nie ma nic piękniejszego jak walka przyrody z samą sobą. Państwo, co to jest? To jest, proszę Państwa, mech. A wiecie, że mech jest pod ochroną? A najlepszą ochronę zapewnia Impel Security Leszno. Widzicie, proszę Państwa, te drobne drobinki świecące właśnie tutaj w promieniach słońca. W tej rzece kiedyś wydobywano złoto, ponieważ tutaj były pokłady złota, które wypłukiwało tamto jezioro. Proszę Państwa, w następnym odcinku zaprezentujemy, jak takie złoto uzyskać, wypłukać i obrobić.
Kurwia mnie ten
Państwo, tam jest następna wieżyczka snajperska, do której właśnie zmierzamy. Drugim sponsorem naszego wyjazdu jest, proszę Państwa, Revolta Craft Beer Tropical Heat. Wszystkie kurwa witaminy zawarte tutaj są, jest 12 BLG i BU 39. Proszę spojrzeć tam. Kolejne zabudowanie snajperskie. Widzą Państwo tutaj ten plac cały. Tutaj szła armia radziecka i to wszystko. Tu właśnie ta wieżyczka, ta wieżyczka i tamta wieżyczka, na której byliśmy, jest częścią zbrojnych, kurwa, tych ugrupowań, linia Maginota. Tutaj się, proszę Państwa, żołnierze polscy bronili przed Chińczykami. Widzimy tutaj tak zwaną trzcinę, która rośnie tam, gdzie są tereny podmokłe. Proszę Państwa, proszę spojrzeć, jak to określił dr Phil, jest to zjawisko geologiczne zwane bagienkiem.
Siedzimy, proszę Państwa, przed dawną granicą Polski i Chin. Tutaj w czasie II wojny światowej z jednej strony siedzieli Chińczycy, a z drugiej Polacy i przepuszczali właśnie tutaj była już granica polska, a tutaj była granica chińska. Naszych słowiańskich braci, którzy tutaj buszowali. Przepraszam, proszę Państwa, tutaj jeszcze na granicy wychodek był, zaczynał jakby linię graniczną dwóch państw. Proszę, o kurczę, tutaj, proszę Państwa, zobaczcie.
Chińczycy.
To są Chińczycy jeszcze z wojny. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja w tym starożytnym wychodku. O kurde, chyba tutaj nie ma co się pchać, bo to są jeszcze chińskie muchy z koronawirusem. Drugi okaz papowiny pospolitej, już nieco takiej przeszła dużo, widać. Proszę Państwa, co my tu mamy? Oj, czysto jeszcze w miarę. Proszę, tu perła. Proszę Państwa, podchodzimy, trzeba bezpiecznie podchodzić do niedźwiedzia grizzly, a może to jest świnia? Nie, jest to niedźwiedź. On jeszcze jest w śnie zimowym. Nie, to jest kurwa świnia czy niedźwiedź? Niedźwiedź i chuj.
To jest niedźwiedź.
To jest, proszę Państwa, niedźwiedź.
Świnia jest obok.
Proszę zobaczyć, niedźwiedź. Niedźwiedź jest kontuzjowany, bo to jest jeszcze z drugiej wojny, nogę mu ujebała mina przeciwpiechotna. Dobra, teraz. Sponsorem tego wyjazdu w Murkowski Park Narodowy jest Rewolta. Łe, kurwa, zamknięte. Tutaj mamy wątek edukacyjny, proszę zobaczyć, w takich oto pieczarach robi się miód, proszę Państwa. Tutaj zapraszam do tej tablicy Dzieje bartnictwa i pszczelarstwa w Polsce. Proszę Państwa, proszę spojrzeć. Widzicie Państwo ten ślad? To jest niesamowite zjawisko migrowania głazów. Głazy migrują lub są przeciągane przez pradawne ludy takim oto narzędziem. Zahacza się głaz i ciągnie się. I po trochę, i po trochę. Mogło to trwać wiele lat. W tym odcinku walbrowarTV to jeszcze nie wszystko. Jesteśmy właśnie teraz w pałacu w znanej miejscowości Zbarzewo. Spójrzcie oto, jaki urokliwy pałac. Sponsorem drugiej części tego wyjazdu jest Książęce Indian Pale Ale.
Mało kto wie, ale ten pałac miał własną fosę. Proszę, proszę zobaczyć. A teraz, proszę Państwa, wchodzimy do grobowca rodziny von Jungingen. Tutaj, proszę Państwa, znajduje się główna krypta. Proszę zobaczyć, chodźmy. Sklepienia piękne, murowane są, starodawne. Tutaj proszę zobaczyć. Tutaj znajduje się główny grobowiec. Tutaj spoczywa Ulrich von Jungingen. Proszę Państwa.
Który swoją drogą opierdalał dużo mleka.
Tak jest, mleko to był jego ulubiony przysmak. Piotrek, gdzie jesteś? Kurwa, Piotr się zgubił znowu. No i tam idzie, i chuj. Chodź, wychodzimy. I to by było na tyle z grobowca. Wychodzimy teraz na część rolną, gdzie tutaj chłopi mieszczańscy uprawiali zboże dla rodziny von Jungingen. Proszę zobaczyć cały folwark. Słyszycie tą ciszę? Pięknie. Chodźmy. Proszę Państwa, proszę spojrzeć tam. Proszę spojrzeć tam. To jest niesamowita anomalia przyrodnicza. Brzoza ceglana. Witamy Państwa ponownie w Zbarzewie, w pięknym pałacu rodziny von Jungingen. Tutaj proszę popatrzeć, znajduje się fosa po mojej prawej i po mojej lewej, gdzie odbywały się starożytne wyścigi motorówek. A tutaj, proszę Państwa, jest starożytny bunkier, gdzie podczas II wojny secesyjnej Polacy bronili się przed Chińczykami. Takimi oto dzidami. Nie jest włócznia, jest to dzida, ponieważ dzida jest to zakończony ostropatyk, a włócznia ma grot. Proszę spojrzeć, w jaki sposób oni się bronili. Patrzyli, tam i tam idą Chińczycy. Wychylał się. Jeb tą dzidą, kurwa, kurwa w Chinola i chuj. Proszę spojrzeć na tamten dach. Został on zbombardowany podczas inwazji na Pearl Harbor. Zbombardowali go japońscy kamikaze podczas ataku właśnie na ten pałac rodziny von Jungingen.
Proszę Państwa, to miejsce mogą Państwo kojarzyć z pewnego znanego filmu. Mianowicie tym filmem był Obłędny Rycerz reżyserii Władysława Pasikowskiego. W filmie główną rolę zagrał Heath Ledger. Proszę spojrzeć, to jest ta sławna stajnia. Zbarzewo. Niepozorna wioska, ale proszę spojrzeć, w XVIII wieku ta rodzina była tak rozwinięta technologicznie, że wybudowali sobie kurwa jebaną wieżę radiową. I komunikowali się wtedy ze starożytnymi kosmitami. Nikt by nie pomyślał. Ale proszę zobaczyć. A tutaj starożytne składowisko średniowiecznych rydwanów rycerskich. Zostały one sprowadzone na przełomie XIV i XV wieku z Wielkiego Imperium Rzymskiego. Niegdyś legenda głosi, że jednym z tych rydwanów jeździł Juliusz Słowacki, <laughs> władca Rzymu. Dobra. Jesteśmy właśnie tutaj pod ostatnim elementem całego tego gospodarstwa, pałacu, folwarku, jakkolwiek to nazwać. Proszę spojrzeć, widzicie te dwa okna? To były miejsca dla króla i królowej Anglii, którzy tutaj przyjeżdżali na imprezy do rodziny von Junglingenów. Natomiast tutaj ten plac to był plac tak zwany bitewny. Tutaj żołnierze, rycerze, łucznicy sprawdzali swoje umiejętności. Natomiast król zawsze po prawicy zasiadał, od tamtej strony, po prawej, królowa po lewej i obserwowali zmagania tych dzielnych wojaków. W tym odcinku to już wszystko. Koniec piwka. Dziękuję za oglądalność. W dzisiejszym odcinku to jeszcze nie wszystko. Natomiast mamy konkurs dla naszych najwierniejszych widzów. Pytanie konkursowe brzmi: jakim autem przyjechaliśmy na tę wyprawę? Do wygrania jest czteropak żubra.